O nie, stara z piwem jest tu. O nie. Oh no. Oh no, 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 no. O. What the fuck?
Maciek, prawa mam do ciebie.
Maciek,
Nie baw się tym prądem. Póki jestem spokojna.
Przelizałam się z Maćkiem.
Co?
Buzia! Maciek ma chłopaka. Maciek ma chłopaka.
Co? No ja mam dziewczyny.
Maciek ma chłopaka.
Ty masz chłopaka, ja mam dziewczynę.
Przecież żartuję, żeby się śpiew. Ej, dobra, co my <laughs> Ej, dobra, co my odwalam tak szczerze?
Nie wiem.
Pijani jesteśmy?
Tak.
I co to worek na śmieci robi? Na statku.
Idę spać.
O, to ja gówno sobie. O, gotowe. Gotowe.
Reklamy.
Maciek, weź tu nie pij.
Oła. A czemu my jeszcze nie śpimy?
Nie wiem.
Nie wiem, ja mam problemy ze snem, tak.
My też.
A my to w ogóle mamy chyba problem ze snem. Bo w ogóle tutaj, czemu tutaj jest w ogóle bałagan? W ogóle co tu robisz, Szczotka?
Co tu robi Maciek? Ma zakaz do mojego pokoju.
Nauczę was, jak się zacząć. Robi się tak. No nie. O, mój baba. Robi. Jest taki tutaj, jak koń jakiś. Cieszę się po tą kamerę. <laughs> A jak się cieszą? Jak wyszłaś potem? O tak.
Ja Maćka nagrywam.
No i co?
Ja Maćka nagrywam.
No ja cię.
Ej, co tu się... Ej, co tu się odwala? Ktoś mi to wytłumaczy? Dobra.
Tam nie pokazuję.